Dzień dobry, ja w sprawie pracy. Cześć, ja w sprawie pracy. Kimberly mnie przysłała. Puszczajcie, idioci. Puść mnie, kretynie. Wynoś się i nigdy tu nie wracaj. W porządku? Nie. Jest okropnie. Mogę jakoś pomóc? To moja wina. Nie powinnam to szukać pracy. Gdzie? Tam, w tej głupiej firmie. Z kim rozmawiałaś? Z okropną żmiją. Wytrzyj nos Okropnie pada Nie przeszkadza mi to Ona powiedziała, że wyglądam jak zdzira Podła idiotka Naprawdę tak wyglądam? Nie, cóż, ta sukienka nadaje się raczej na wieczór, nie do pracy. Skąd miałam wiedzieć, jak się ubrać? Głupia Turka. Kto to? Moja sąsiadka pracuje w telewizji. Powiedz, dlaczego czujesz się taka poniżona? Nazwała mnie głupią. Jestem głupia, ale uczciwa i czysta. Zawsze punktualna. Nigdy niczego nie ukradłam. Potrzebuję pracy. Dlaczego tak na mnie patrzysz? Rozmazałam się. Też tu pracujesz? Tak. Kesadilla? Znasz tę kobietę? Na pewno. Nie przejmuj się, nie wydam cię. Jak masz na imię? Esperanza. Z czego się śmiejesz? Przestało padać. Widzę: Esperanza, Monita. Co? Wszyscy nazywają mnie Monita albo Mono. Esperanza to ładne imię, tak? Za długi. Po hiszpańsku to nadzieja i ludzie we mnie ją pokładają. Porozmawiasz z tym panem? Uriva? Nie wiem, nie będzie mnie podrywał? Nie. Na kto mnie poleca? Powiedz, że przysyła cię Eduardo. Widać, że płakałam? Nie. Dziękuję. Cześć, Alfredo, posłuchaj uważnie. Trzeba wszystkich zawiadomić, że przekładamy spotkanie. Wróciła ta wariatka tu jest. Wezwij ochronę. Zakończymy ten incydent. Nie wzywaj. Jak to, Alfredo? Dlaczego? Szukam pana uriwe. Twoja. Esperanza Munius. Z polecenia pana Eduarda. Tędy, proszę. Co? Na miłość boską. Co tu się dzieje? Nie rozumiem. To nic takiego. Jak tu wszedłeś? Schodami. Jest już moje ubranie w biurze. Alfredo przesłuchuje kobietę, która próbowała mnie zabić. Chcę pogadać z nimi z tobą. Dobrze, ale trzeba wezwać policję. Rób, co mówię. Proszę podać w formularzu swoje dane i usiąść. Dziękuję. Już go wypełniłam, ale ta żmija mnie wyśmiała. Kto? Ona. Przepraszam. Alfredo, można prosić na słówko? Zaraz wrócę. Wypij coś gorącego. Wystraszyłam się, kiedy tu wróciłaś. Nie wiem, co się stało. Kiedy ochrona mnie wyrzuciła, beczałam jak głupia. I nagle podszedł chłopak, który tu pracuje. Jak ma na imię? Eduardo. To szofer Martina, przystojniak, co? Pewnie. A kim jest ten Martin? Martin Quesada, właściciel Grupo Quesada. Spójrz, dołożyć więcej? Trochę tutaj. Gapisz się? Przestań. Tylko się zastanawiam, bo nie mogę uwierzyć. Wszyscy widzieli, co mi zrobiła, prawda? Próbowała mnie zabić. Jeszcze mam ślad po jej palcach. Daj spokój. Nie jesteś taki manioły. Chcesz powiedzieć, że jestem podła? Zła i niekompetentna? Może mnie wyrzucisz. Ani niekompetentna, ani ofiara. Mercedes, daję szansę dziewczynie, która zrobiła na mnie wrażenie. Na zabicie mnie? Mam złożyć rezygnację? Mogę nawet teraz. Nie chcę. Sprawdź, czy Polak pojechał już do sierocińca. Nie zmieniaj tematu. Co mam z nią zrobić? Naucz ją wszystkiego. Wiesz, jakie to dla mnie przykre? Roślina potrafiłaby okazać więcej wdzięczności. Ma trochę racji. Zrozum. Daje tej dziewczynie szansę. To Słuchaj, wszystko. Powiedz, czemu ona uważa, że masz na imię Eduardo? Nieważne, na pewno mnie za to nie pozwie. Może to zrobić, ale dlaczego musiałeś zmienić tożsamość? Kimberly, zobacz czy ta dama przyswaja wiedzę. Pokaż jej biuro. Chodź, Esperanza, oprowadzę cię. Mów mi Esperanza, to się nie skapnie, że się znamy. To gabinet Martina Kesady, szefa. Nawet na mnie nie spojrzała. Kto? Ta żmija. Boi się. że jak mi podskoczy to oberwie. Szef. Uriwa jest jej szefem i to on dał ci pracę. Z łazienki może korzystać tylko Martin. Posłuchaj uważnie. Do tego biura wchodzi tylko on, pan Uriwa, żmija ty i ja. Jeśli spotkasz tu kogoś innego, zawołaj ochronę. Dlaczego? Jeśli coś stąd zginie, choćby komputer, nas oskarżą o kradzież. Racja. Przestraszyłeś mnie. Eduardo, co tutaj robisz? Korzystam z łazienki. Nie wolno, to zabronione. Posłuchaj, żadnych wymówek. Będzie wielka afera. Dlaczego? Bo mam wezwać ochronę. Podobno są tu częste włamania. Jak to? Z czego się śmiejesz? Rób, co mówię. Ty mi pomogłeś teraz, ja ci się odwdzięczę. Musisz coś wiedzieć. Wynoś się stąd. Spadaj. Posłuchaj. Uparciuch. Monito, co? Poznałaś go kogo? Martina Kesady, tego wysokiego blondasa. To jest Eduardo. Nie, to Martin. Spójrz. To on. Nie, to Eduardo. Załatwił mi pracę. Mylisz się, znam go. Pracuję tu od trzech lat. Wyrzuciła mnie z biura. Nie pozwoli mi tam wejść. Rozśmieszyłeś mnie. Powiedziałeś jej, kim jesteś? Próbowałem, ale nie dopuściła mnie do słowa. Stwierdziła, że w biurze są złodzieje. Ma rację. Co sugerujesz? Nic. Stwierdzam, że są tu złodzieje. Do kogo pijesz? Nie kłóćcie się. Opowiadam wam coś zabawnego. Tak, to zabawne. Rubisz naśmiewać się z innych? Nie, pogadam sobie z tym gościem Proszę, wysłuchaj mnie Zarabiasz na życie wyśmiewając biedaków, poniżając ich? Nie denerwuj się, to nie tak Nie bawiłeś się moim kosztem? Udawałeś kogoś innego Odczep się, bo oberwiesz Nie zamierzałem się z ciebie nabijać A co chciałeś się zrobić? Płakałaś i było mi ci żal To po co inaczej się przedstawiłeś? Wyjaśnię Zostaw mnie, bo ci przyłożę Wiem po co Chciałeś mnie poderwać, uwieść Nie zrobiłbym tego Wysłuchasz mnie w końcu? Poczekaj Teresa? Co się dzieje? Już jadę A ty ze mną Nie chcę Porywasz mnie Daj mi szansę, wszystko ci opowiem Nie chcę, wypuść mnie Trzymaj się Co? Trzymaj się Co z tobą? Boisz się? Ja? Skądże? Jestem wściekła. Czemu podałeś się za kogoś innego? Trudno to wyjaśnić. Wstyd. Jaki wstyd. Wstydziłeś się swojego bogactwa? Wcale nie. Siedziałaś taka załamana. Masz rozdwojenie jaźni w deszczu. I pomyślałeś, że jestem łatwa. Powiedziałaś, że nie dostałaś pracy. Uznałem, że jak wyda się, że jestem właścicielem firmy. Źle odczytasz moje intencje. Potem wszystko poszło na opak. Nadal jesteś zła? Jasne. Dokąd jedziemy? Poszukać dzieci. Sylwio, domyślasz się dokąd poszły? Na pewno są niedaleko. Kiedy zniknęły? Godzinę temu. Jest tu stacja kolejowa? Dziesięć przecznic stąd, ale opuszczana. Jedziemy tam. Szybko. E? Nie lubisz się ścigać? Maluta, Gaz do dechy. Wytrywa. Skąd wiesz, że tam są? Kiedy byłam mała, ukrywałam się w takich miejscach. Dlaczego? Są oni? Mówiłem, że to nasz wagon. Jose, zostaw go, proszę. Zabij drania. Dowal mu. Dość tego. Spokój. Zabiję go. Przestańcie. Zabierz siostry do samochodu. Jesteś gliną? Tak. Zabieraj siostry. Do auta. Nie odjedziecie bez wykupnego. Czego? Chcę, żebyś mu wszystko oddał. Pieniądze? Wszystkie, jakie masz. Ja to załatwię. Udajesz twardziela? Tworzycie ganki a atakujecie słabszych? Prawdziwi racji. Chodźmy stąd. Szmata. Bonita! Wstań, mięczaku. Potrafię być gorsza od ciebie. Walcz. Zobaczymy jaki z ciebie bohater. Tak ci przyłożę, że cię matka nie pozna. Ma z Spadajcie. Ręka boli? Nie. Wynocha. Do samochodu szybko. Idziemy. Spadać. Wskakujcie do auta. To ty namówiłeś siostry do ucieczki. Znów zamierzasz się zwiać? Nie damy się rozdzielić. Uspokójmy się. Podziękuj pannie Esmeraldzie, Esperanzie i Martinowi. Dobrze, że nic wam się nie stało. Gdzie wasza siostrzyczka? Poszła spać. Zmiesz jej temperaturę, miała gorączkę. Dziękuję. Tylko dziękuję? A buziak? Odwiozę cię do domu. Nie kłopocz się, podwieź mnie do przystanku. Mowy nie ma. Gdzie mieszkasz? Niedaleko. O tutaj, właśnie tu. Do jutra. Co? Nie przyjdziesz do pracy? Ależ tak. A co dokładnie będę robić w tym biurze? Porządkować pewne rzeczy, uczyć się. Pomożesz Kimberly i Mercedes. O ile się zgodzi. Nie szaleje za mną. Ją się nie przejmuj. Pokaż Mercedes trochę cierpliwości. Dzięki za odwiezienie do domu. To ja dziękuję za wszystko, co zrobiłaś. Było dziś bardzo miło, prawda? Tak, bardzo. Właśnie. A więc do jutra? Jasne. Otworzę. Sama potrafię. W porządku? Poszettamy, Jak eh? najbardziej. Co ona sobie wyobraża? Nie stawiaj się jej, bo będzie jeszcze gorsza Uczy mnie dobrych manier Udaje elegancką, a jest zwykłą hamką. Nie dziw się, dusiła się wczoraj i musi to strawić Dostanie nauczkę Jędza Nie odbieraj Na pewno zamówi kawę, a ja jej nie podam Ja tu pracuję i nie chcę wylecieć Tak, Mercedes? Dwie cappuccino Zaraz przyniosę Martin, Martin Casada chce cappuccino. dwie cappuccino. Ja mu zaniosę. Przecież mogę. Obie tu pracujemy. To mną wstrząsnęła. Co się stało? Nagle przejrzałem na oczy. Nie rozumiem, o czym mówisz. Chodzi o dzieci. Jakie dzieci? Proszę. Witaj. Jak się masz? Dzień dobry. Przyniosłam cappuccino. Dobrze spałaś? Tak. A ty? O jakich dzieciach mówiłeś? O trójce z sierocińcami. Dwie dziewczynki i ich brat. Chyba potrzebują pomocy. I to cholernie. Słucham? Przepraszam. Z pewnością potrzebują pomocy. Przez koki całą noc nie zmrużyła moka. Zostaw kawy i wyjdź. Nie, zostań. Ja też nie mogłem spać. Mam wątpliwości. Przeraża mnie. Alfredo? Zadzwoń do najlepszego prawnika od spraw nieletnich i umów mnie. Po co? Chcę wiedzieć, czy mógłbym ewentualnie adoptować te dzieci. Możesz, jeśli tylko twoje serce tego pragnie. Adoptuj je. Adoptuj.